Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na takim dzisiaj odcinku smacznym. Smaczny odcinek, ulubione moje smaki, kokos, mięta. Zobaczymy, czy zdrapki również będą takie smaczne i pełne wygranych. 3 razy kokosowa fortuna. Pojawiła się u mnie w końcu zdrapka, <laughs> która już jest dawno, dawno myślałam, że już jej nie ma. Zobaczyłam na półce i się zdziwiłam właśnie, że jeszcze kokosowa fortuna występuje. 3 razy kokosowa i 5 razy miętowa, czyli 40 zł wkład. Zobaczymy, który smak dzisiaj wygra, bo u mnie wygrywają oba. <laughs> Uwielbiam te smaki. To zobaczymy, jak się w zdrapkach spiszą. 65, pierwsza miętówka idzie. Idzie na odstrzał pierwsza. Najpierw miętówki 47 i 54. Jest 18, 45, 37, 11, 21, 56, 48 i 19. Kolejna, numer 66. Tak mi pani podała właśnie numerki po kolei. Może jest szansa, że coś tu wtedy będzie. 44 i 41, 29, 12, 34, 37 i niestety pusto. Kolejna miętówka, numer 67. I szukam 39 i 22. Jest 11, 57, 43, 46, 49, 27. Jest 22. No to fajnie. A pod 22 piąteczka. Uuu. Miętówka się spisała. Kontrolne O. 5 złotych. Kolejna numer 68. I tu wygrywa 54, 11. Jest 14, 29, 43, 27, 31, 36, 53 i 41.
No to ta już nic. I numerek 69. Ostatnia miętówka. 23 i 21. Jest 19, 24, 12, 44, 37, 16, 17 i 22. Czyli z tych pięciu wygrała tylko jedna, ale z ładną kwotą. I kokosowa fortuna teraz numer 22. I tutaj wygrywa 24, 7, 28, 4 i 31. No i zobaczymy, czy kokos sypnie wygraną. Jest 37, 34. No ja nie mam trzydziestek. 26 i 32. W pierwszym pusto. Tu jest piątka. 17, 35, 11 i 3. Kolejne 6, 38, 42, 19 i 29. Jak na razie to boczki wyskakują. 15, 14, 40, 27 i 18. No to ta jest bez wygranej. Kolejna numer 23. I tutaj 33, 37, 29, 42 i 8. A mi dali 18, 24, jest 29, 8 i 31. No to fajnie. Jedna wygrana jest.
11, 14, 2, 15 i 41, trzeci rządek, 12, 27, 9, 6 i 17. I ostatni rządek 40, 35, 19, 3 i 7, a pod 29, 20 zł. Fajnie, fajnie. 3 razy Q. Bardzo ładnie. I ostatnia kokosowa fortuna numer 25. I tutaj szukamy też 25, tak jak numer zdrapki. 37, 15, 32 i 8. No i to ostatnia z paczki. Jeszcze też tutaj zabłyśniesz wygraną, czy nie? Jest 23. Tutaj to tak wysoko nadrukowali. 35, 6, 17 i 29. Tutaj 14, 27, 18, 38 i 12. No, jeszcze dwa rządki. 24, 11, 33, 41 i 9. I ostatnia szansa. 26, 4, 39, 3 i 13. No to ta już jest bez wygranej, ale na 40 zł wkładu. Oczywiście, jak zawsze, pustych musi być bardzo, bardzo dużo. Ale wygrywa i smak kokosowy, dając ponad zwrot 20 zł kokosówka.
I miętówka 5 zł, czyli wszystkie ponad swoją wartość. 25 zł odzyskane z 40. No, troszeczkę passa może opuszcza teraz powoli, ale zawsze coś się zwraca na kolejne. Pięknie Wam dziękuję za obecność. Mam nadzieję, że takie smaki na dzisiejszym odcinku Wam się spodobały, że odcinek Wam się spodobał. I serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Do usłyszenia. Pa!